Dobra, muszę jeszcze znaleźć jakichś dwóch debili mikseli, których muszę, których będę musiał zabić. A potem ich duszę zamienić z moimi towarzyszami, którzy są w tym pucharze. W sensie, że z ich duszami. Jeżeli mi się to uda, to razem we trójkę podbijemy świat, zniszczymy to miasto, nawet nie wiem, co jak ktoś miasto się nazywa, chyba coś Mixopolis słyszałem. Miksele, Niksele, każdy się będzie nas bał, będziemy niepokonani. Tylko najpierw muszę ich jakoś wyciągnąć z tego pucharu. Jak to nie mam zielonego pojęcia. Ani fioletowego też nie mam. Mógłbym niby znaleźć jakichś dwóch debili, których bym mógł bez problemu zabić, ale po co mam to robić? Jak już jestem na wolności, to trochę się pobawimy. Słuchajcie tam, wy tam w pucharze, jeśli mnie słyszycie, poczekajcie se tam jeszcze troszkę. Mam pomysł, jak zdobyć te dwie dusze. Zorganizuję, kurwa, turniej! A wszystkich przegranych w tym turnieju będę gdzieś za kulisami mordował i będę ich dusze zamieniał z tymi, co są w tym pucharze. Genialne. Po prostu jestem genialny. Co prawda mógłbym to zrobić szybciej po prostu mordując jakichś dwóch bezbronnych mikseli teraz, ale po co? Życie wymaga trochę zabawy. Poza tym ten turniej chyba i tak szybko minie, nie sądzę, żeby na ten turniej tak zapisało się z więcej niż trzy cztery osoby. O chuj. Dobra, tego nie przemyślałem. Ten witam was w turniej. Czekajcie chwilę, kurwa. Ty, Busta, w ogóle zauważyłem, że masz nowy łom. No, w końcu mogę z powrotem być ułomnym policjantem. Kupiłem go sobie, kurwa, musiałem go kupić na poli, na komendzie mi nie dali. Ta komenda nasza jest biedniejsza niż, kurwa, żul. No, ciężko się nie zgodzić. O czym mówicie, koledzy? O komendzie w Mixopolis. Panie, tego komendą nawet nazwać nie można. Muszę się zgodzić, muszę się zgodzić. <laughs> Oła, kurwa! Yy, wszystko dobrze? Nic ci się tam nie stało? Co za łamaga jeszcze większa niż Nurb. Ej, ty frajerze, co? Witam was! Oto, proszę państwa, jestem prowadzący, prowadzący, yy, wcale nie Pejnus. Zaraz, Pejnus to z tej legendy przecież tej, co ostatnio słyszeliśmy.
A no prawda w sumie.
Ale chłopaki, przecież on mówił, ten prowadzący, że on wcale nie jest Pejnusem, czyli on wcale nie jest Pejnusem. Ano, słuszny punkt, słuszny punkt.
Dobry punkt, waka waka.
A już się bałem, że te straszne miksenia, które kiedyś istniały, powróciły do życia, ale by było śmiesznie. Ja bym pierwszy spierdalał. O czym tam rozmawiają moi uczestnicy? O twojej czapce! Jest kurwa zajebista! I dzięki, naprawdę dzięki. Tak więc to jest turniej, kurwa, jak go nazwać jeszcze, że wymyśliłem nazwę. Ty no zajebisty ten prowadzący. Turniej spod bibzianki. Nazwa taka trochę jakbyś ją wymyślił dosłownie trzy sekundy temu, już cztery. Nie, to jest Yy, no właśnie, to jest.
Dobra, dawać już ten turniej, Nurb chce wygrać.
Chyba cię powaliło, oczywiście, że ja to wygram, jestem najszybszy.
A nie zesraj się, kurwa.
A ty nie miałeś przestać jeść tych cukierków, czemu je trzymasz? No miałem przestać, ale jeszcze dwa cukierki nic nikomu nie zrobiły przecież w życiu. Potem faktycznie już skończyłem z tymi cukierkami, jeszcze tylko te dwa zjem i już będzie koniec. I ogólnie zwycięzca tego turnieju wygrywa. O kurwa! Ale śmieszne! Nur mogła mu się stać jakaś krzywda. Wiem, dlatego to mnie jeszcze bardziej bawi. Ha! Czemu tak wszyscy się na mnie patrzycie? Mogli załatwić wyjście do psychiatry za darmo pierwszy raz. Pierwsza działka gratis. Kurwa, ale bolało, dobra, nieważne. Do wygrania jest ten puchar. Kto? Po prostu, kto wygra turniej, wygrywa ten puchar. Fajny jest to, nie? Wolałbym złoty łom, ale puchar też może być. He, ale głupie miksele, one jeszcze nie wiedzą, że jak któryś z nich przegra, to zginie. <laughs> Co tam szepczesz? Next, next, next. Yy, nic nie szepczę, tak więc turniej czas zacząć. Pierwsza konkurencja to będzie wspiąć się na to coś. Macie, nie wiem ile, nie macie. O, czas jest nieograniczony. Kto ostatni przegrywa po prostu. No chyba w sumie logiczne.
W ogóle to ten Mixel strasznie przypomina mi tego, z którym się biliśmy ostatnio.
No tak, ale to chyba inny. Dobra, tak więc ustalę wasze pozycje i uwaga, to tu pierwsza konkurencja, czas start. Tylko bez puchar, żeby ktoś z was nie zajebał. Tak więc to są pozycje naszych uczestników, jak widzicie, są strasznie zajebiste. Kładę tu puchar, by was zmotywować do wygranej. Tylko będę przy nim stał, żeby nie było, że ktoś zajebie zaraz. Tak więc pierwsza konkurencja turnieju z Podbibzianki, czas start! Dobra, łaka łaka, współpracujemy, teamujemy się. A jedyna zasada, nie ma teamowania się. Aha. Ty nikt chcesz się steamować. Next, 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 next. Nie powiem, to być aż takie trudne. O kurwa, jednak jest. E, to jest proste, wystarczy skoczyć stąd, tylko kurwa nie doskoczę. Ej, słuchaj ty. Co? Pomóc ci trochę? Ty kurwa nie ma teamowania, mówił. Ale mieliśmy się teamować. A tam nie patrzy. Ty zdrajco. Sorry, Waka Waka. Waka Waka, czy to jest jak ja się teraz nazywam? Kurwa, jebłem się o imiona, fuck. Next, next, next. Y, ja se nie mogę podlecieć, nie?
A, to było proste.
Matko Boska, to było proste. Mamy pierwszego, który wygrał. Proszę też powiedzieć do mikrofonu jakie słowo. Dupa jaż bandolina. Aha. Co to ma być? Przecież odczytował ham. Ciśnij waka waka. Jak się nazywasz? Spoko. O mój Boże. Ale to jest trudne. Ech. Dzięki, a teraz nie pomogę, tylko cię zdradzę. O! Karma wraca skurwysyny. Ty, teamujemy się. Spieprzaj, frajerze. Aha, no to, to, to jednak nie teamujemy się, nie trzeba robić. No nie, że coś, ale przegrasz. Next, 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 next. Mamy drugiego wyjeba wygrańca, proszę coś powiedzieć do mikrofonu. O kurwa. Next, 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 next. Jakbym jeszcze coś zrozumiał, to by było super. Ty żyjesz?
No może mnie zdradził trochę, ale szkoda mi go trochę w sumie. Żyję! Ty w dupą żyję! Co zrobić, jak żyć, jak się wspiąć, na to ja nie wiem, co mam zrobić teraz. Mam nadzieję, że ktoś mi pomoże. Najpierw nauczę śpiewać. A zamknij ry... O kurwa, ty doskoczę. O kurwa, nie on doskoczy. Eee. O w dupę mamy. Spokojnie, ja jeszcze żyję, tylko straciłem nogi w ogóle. Jak tyś tu dotarł w ogóle? Z moją pomocą! Mamy kolejnego, weź powiedz coś do mikrofonu. Słuchaj, pomimo tego, że mnie chciałeś zdradzić, ty tam na dole, ty, to w sumie nawet spoko jesteś. Dzięki, naprawdę szkoda mi w sumie, że cię zdradziłem wtedy. Możemy stać przyjaciółmi. O, waka waka ma nowych przyjaciół, super. Nie, nie zaprzyjaźnię się z tobą. Tak więc jak widzicie, zostało tylko dwóch uczestników, jak się nazywasz? Kurwa, muszę dać radę! A więc kurwa, muszę dać radę został. I oto jak się pan nazywa? Jestem Pusto! No to Pusto jeszcze, uwaga, który z nich przegra, który z nich dojdzie do następnej konkurencji? Ja nie wiem. Yes, yes, yes! Ty no nie, że coś. Nie, nie, nie! Tu za debil. Tak więc mamy zwycięzców, a tutaj mamy przegranego. No niestety tak bywa. Oto ty, przegrany, proszę powiedzieć coś do mikrofonu. Kurwa, to było szukane. To żeś się nagadał. Tak więc oni przychodzą do kolejnej konkurencji, ale za to on niestety odpada ten na dole. Widzimy się jutro albo kiedy indziej w kolejnej konkurencji. Turniej spod bibźanki. A i zabierzcie s- ktoś stąd te zwłoki czy coś. Kurwa, czekaj pan, zanim pan wyjdziesz. Musi pan iść za mną. Ale czemu? Bo przegrał pan. Ale, ale ja przegrałem, to idę do domu. Nie, najpierw pan idzie ze mną. Okej. Przepraszam, widzi pan ten puchar? No widzę. E, no to już nie, zaraz co? E, e, e. Kolejny mój przyjaciel niech przybędzie. Ha, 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 ha. Witam cię, Pejnusie. A ja witam ciebie, Brutalusie. Ha, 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 ha. Ciąg dalszy nastąpi.